Cześć! Na tym edukaście porozmawiamy na temat Konstytucji Kwietniowej. Na samym wstępie opowiemy, jak przebiegały prace nad konstytucją i przed jakimi problemami stał BBWR, aby wprowadzić ustawę zasadniczą. Następnie dokładnie omówimy rolę prezydenta w II Rzeczpospolitej po wprowadzeniu konstytucji, a także rolę Senatu i Sejmu. Na końcu zajmiemy się ordynacją wyborczą oraz walką z opozycją. Po przewrocie majowym głównym zadaniem nowych władz była zmiana konstytucji. Prace nad ustawą zasadniczą trwały od 1928 roku. Bezpartyjny blok współpracy z rządem, jako partia rządząca, nie posiadała wystarczającej ilości mandatów w Sejmie, aby dokonać zmiany konstytucji. Aby tego dokonać, potrzeba było 2/3 głosów w Sejmie, dlatego posłużono się podstępem. 26 stycznia 1934 roku przedstawiono 63 tezy konstytucyjne jako podstawę do dyskusji. Opozycja demonstracyjnie opuściła salę obrad i tym samym nie brała udziału w głosowaniu. Sytuacja ta została wykorzystana przez posłów BBWR, którzy w takiej sytuacji mogli przegłosować nową ustawę zasadniczą. Weszła ona w życie po podpisaniu jej przez prezydenta Ignacego Mościckiego w dniu 23 kwietnia 1935 roku. Najważniejsze uprawnienia w państwie polskim według Konstytucji Kwietniowej dzierżył prezydent. Był on zwierzchnikiem rządu, Sejmu, Senatu, sił zbrojnych, sądów i organów kontroli państwowej. W sprawach międzynarodowych zawierał umowy z innymi państwami i za kontrasygnatą odpowiednich organów wydawał dekrety o wojnie i pokoju. Mianował także premiera, pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, prezesa Najwyższej Izby Kontroli oraz naczelnego wodza i generalnego inspektora sił zbrojnych. Prezydent posiadał również przywilej mianowania 1/3 składu Senatu, a także mógł rozwiązywać Sejm i Senat przed upływem kadencji. Miał prawo weta ustaw sejmowych, a także posiadał przywilej nadawania dekretów w czasie wojny. Mógł mianować ministrów. Prezydenta wybierało zgromadzenie elektorów. Sejm pełnił funkcję doradczą i kontrolną. Wzrosło znaczenie Senatu. Mógł on zatwierdzać uchwały Sejmu i wnosił poprawki do projektów ustaw.
Konstytucja kwietniowa czyniła II Rzeczpospolitą państwem autorytarnym, które kształtowało się od czasów przewrotu majowego. W 1935 roku zmieniono również ordynację wyborczą do Sejmu. Zapewniało to rzeczywiste zwycięstwo obozu rządzącego. Opozycja próbowała bojkotować wybory, jednak była ona osłabiona, ponieważ władza w Polsce stosowała coraz bardziej brutalne metody do walki z opozycją. Już w 1934 roku utworzono tzw. obóz izolacyjny w Berezie Kartuskiej, gdzie osadzano więźniów bez wyroku sądowego na mocy decyzji władz administracyjnych. Wkrótce po wprowadzeniu konstytucji umiera Józef Piłsudski, a funkcję generalnego inspektora sił zbrojnych obejmuje generał Edward Rydz-Śmigły. Autorytarne rządy sanacyjne w Polsce trwały do początków II wojny światowej. 23 kwietnia 1935 roku została podpisana przez prezydenta Ignacego Mościckiego nowa zasadnicza ustawa zwana Konstytucją Kwietniową. Druga Rzeczpospolita po przewrocie majowym w 1926 roku staje się państwem autorytarnym, którego legalizacją jest Konstytucja Kwietniowa. Władzę zwierzchnią nad rządem, Sejmem, Senatem, siłami zbrojnymi, sądami i organami kontroli państwowej sprawował prezydent, który m.in. mógł mianować premiera, pierwszego prezesa Sądu Najwyższego. Prezydent mógł także rozwiązywać Sejm i Senat przed upływem kadencji. Wyboru na urząd prezydenta dokonywało Zgromadzenie Elektorów. Sejm pełnił funkcję doradczą i kontrolną, natomiast Senat zatwierdzał uchwały Sejmu i wnosił poprawki do projektów ustaw. Rządy sanacyjne trwały w Polsce do czasów rozpoczęcia II wojny światowej.